Jak najszybciej stąd wyjść. Dobra, myślę, że tyle wystarczy.
I co chcesz z nimi zrobić, Marek?
Kupić.
A potem?
Zniszczyć.
Marku, co robisz?
Patrzę na przycisk subskrybuj. Ty, kamerzysta, pamiętasz, jak rok temu nagrywałem taki film, w którym paliłem i w ogóle niszczyłem te zabawki? To były świeżaki, pamiętasz?
No pamiętam, no.
No właśnie, i pamiętasz, jak wszyscy pisali mi, że mnie zabiją, pisali, że te świeżaki, które ja spaliłem, mogły zjeść dzieci w Afryce i tak dalej. Pamiętasz, jak ci wszyscy Janusze płakali, że niszczę te zabawki? Pamiętasz?
No pamiętam, tylko Marku.
Nagramy jeszcze jeden taki film. Teraz nagramy.
Marku, no dobra, ale jest jeden mały problem.
No jaki?
No taki, że tych świeżaków już nie ma w sklepach.
No jak to nie ma? Przecież ty jesteś na bieżąco z tymi mało prestiżowymi sklepami, no to jak możesz nie wiedzieć, że są teraz słodziaki?
No nie ma. No.
Prowadzili jakieś słodziaki czy coś takiego, nie wiem, może trzecią część świeżaków. W każdym razie musimy zrobić film, w którym pójdę do tego sklepu i kupię, a następnie je zniszczę, będę palił, torturował, wszystko im zrobię. Kupimy masę tych świeżaków i wszystkie zniszczę.
No ale Marek, dzieci będą płakać.
No jak to? Dzieci są właśnie mądre, tylko ich rodzice, rodzice tych dzieci piszą, że przecież czemu ja palę te świeżaki, jak dzieci mogły je zjeść, no. Ogarniasz to? I oni będą tak się denerwowali. Ja tak to kocham, jak denerwują się na mnie. To po prostu uwielbiam, także musimy nagrać ten film jak najszybciej, jak najszybciej wrzucić go na YouTube'a. Nagrywamy?
No tak, to idziemy do tego sklepu, Marek?
Najpierw muszę nagrać pierwszą scenę, wiesz, siema, jestem Marek i wyjaśnię, na czym będzie polegał film. No i kamerzysta, przygotuj mi tam kadr do nagrywania i przynieś mi ubrania.
Jakie ubrania, Marek?
No bo ja chcę iść sam do tego sklepu. Wejdę do sklepu i kupię osobiście.
Czyli kombinezon ci przynieść?
Dokładnie. Kupię osobiście te zabawki, te świeżaki czy tam słodziaki.
Dobra.
No to kamerzysta, przygotuj wszystko i mnie zawołaj.
Dobra. Już, Marku.
Siema, jestem Marek. W tym filmie wybiorę się do sklepu... Jak on się nazywał, ten z maskotkami, świeżakami? Kamerzysta.
Ja w sumie też zapomniałem, bo ja zacząłem kupować jeszcze w takim innym sklepie, w którym jest jeszcze taniej.
No jak to? Dobra. W każdym razie w tym filmie wybiorę się do sklepu, w którym możemy kupić świeżaki. A tak właściwie to teraz już weszła nowa kolekcja tych maskotek. Cholera, kurde, znowu zapomniałem, jak to się nazywa. Jednak z biedą nie do mnie. Jak?
Słodziaki, Marek.
Tak właśnie. Pójdziemy do tego sklepu i kupię tam słodziaki, a następnie wykonam na nich egzekucję. Ponieważ rok temu zrobiłem to samo ze świeżakami, tylko tym razem zamierzam zrobić to jeszcze lepiej. A dodatkowo osobiście pójdę do tego sklepu, do tego kamerzysta, gdzie jest mój kombinezon ochronny.
Siedzisz na nim.
Jak to siedzę? Siedzę na pufie.
Puf, puf jest kombinezon. Włożyłem ci.
A, no tak w zasadzie. To ona otwierana jest? Nawet nie wiedziałem. Dobra, także mam tutaj specjalny kombinezon ochronny, rękawiczki, okulary oraz maskę. Założę to na siebie, wtedy będziemy mogli wejść do tego sklepu i będę pewny, że na pewno nic mi się nie stanie. Jednakże trzeba będzie i tak te zabawki dać do jakiegoś czyszczenia, żeby też na nich nie osadziły się żadne zarazki.
W sensie bakterie od ubogich ludzi, tak, Marku?
No wiesz, kamerzysta, lepiej się zabezpieczyć, żeby później nie było żadnych problemów, bo wiesz, skoro one leżą w tym sklepie, to się zbierają jednak bakterie.
Ale ja też jestem biedny i co? A chodzę tutaj.
Kamerzysta, dlatego przed wejściem do domu masz takie specjalne urządzenie do dezynfekcji.
To już wiem, do czego to służy.
A co, a co ty z tym robiłeś?
No piłem to.
Jaki debil. Dobra, w każdym razie zaraz przenosimy się do sklepu. Także jesteśmy już pod tym sklepem i myślę, że jednak warto skorzystać z udogodnień, które oferuje ten sklep. Dlatego trzeba będzie wziąć wózek, aby spakować wszystkie maskotki. Na całe szczęście mam rękawiczki. Po dwie sztuki z każdego rodzaju.
Nie wiem, ile chcesz, może po trzy?
Ja myślę, że no w sumie trzy, czemu nie?
Myślisz, że ten kombinezon jest szczelny?
Myślę, że damy sobie radę.
Czemu tak szybko to pakujesz?
Chcę jak najszybciej stąd wyjść. Dobra, myślę, że tyle wystarczy.
I co chcesz z nimi zrobić, Marek?
Kupić.
A potem?
Zniszczyć. Kartą będzie? Udało się.
Marek, jeszcze naklejki są.
Co? O.
Naklejki.
Dobra, ale trzeba jak najszybciej stąd wychodzić, bo wiesz, jednak za długo ten kombinezon nie wiadomo na ile jest odporny. Dawaj szybko. Na całe szczęście koniec tego wszystkiego. Teraz tylko musimy dokonać na tych słodziakach czy tam świeżakach egzekucji. No to już widzimy się w domu, gdzie będę niszczył świeżaki. Dobra, kamerzysta, dawaj pierwszego świeżaka.
A co chcesz z nim zrobić?
Dawaj, dawaj, dawaj. No i tak na rozgrzewkę. Patrzcie, Janusza, tak to się robi. Wy byście tak nie robili, bo to kosztuje pięćdziesiąt złotych. O, gówno świeżak. Chamie. Kolejnego dawaj i jakiś sprzęt do niszczenia.
No dobra, to czekaj, pójdę do auta. No, masz, Marek.
A po co mi łom?
No nie wiem.
Co mam z tym zrobić?
Wymyśl coś.
A, dobra, wiem, wiem. Najpierw trochę tak go, wiesz, podotykamy cieplutko.
A czemu ty tak te świeżaki niszczysz? Znaczy, dziaki.
Świeżaki. To nadal będą świeżaki. Dla mnie zawsze to będą świeżaki. Ale w każdym razie, no co mam z nimi robić?
No nie wiem.
One do tego służą. Polecam każdemu, naprawdę, to niesamowita zabawa. Ale już wiem, po co mi dałeś ten łom.
Co następnego przynieść?
Dawaj, dawaj, szybko. Dawaj, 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 jestem spragniony wrażeń, naprawdę, daj. O, idealnie, kamerzysta, ty to jednak się znasz. Masz grubsze rzeczy jeszcze, czy to najgrubej jak może być?
No nie, mam grubsze rzeczy.
Idealnie, powiem ci.
No szkoda mi tych trochę świeżaków, dzieci by się pobawiły nimi.
Tak, tak, pobawiłyby się tak jak ja pewnie. O, tak. Pamiętam, jakbym był normalnie rok temu. Pamiętam, było to samo. Pamiętam, jak te świeżaki się paliły rok temu. Znowu ten piękny widok. Jeszcze, jeszcze. Pal się! Patrzcie, Janusze, tak się pali świeżaki.
Jaki psychol z ciebie. Marek, ty jesteś psychiczny?
Ty jesteś psychiczny. Cię też zaraz palę. Wskakuj do ognia.
Nie.
O tak, im większy ogień, tym lepiej. Dobra, dawaj następną rzecz. Albo dawaj jeszcze jednego do ognia wrzucimy. Ja tak bardzo uwielbiam je palić. O tak, o, Słówka jakaś. Masz, kurde, po ryju. Masz, zdechnij, uduś się. O, idealnie. Pal się, pal się!
Marek, jesteś psychiczny.
Ty jesteś psychiczny, zamknij ryj. Tak się robi z tymi zabawkami. Już to ciepło, jakie one dają. Aż mi lepiej w ogóle na duszy, na sercu. Piękny widok. A sobie zdjęcie zrobię. Dawaj kolejną rzecz, a nie! Tak, dzisiaj kamerzysta, ty mnie naprawdę zaskakujesz. Chyba dam ci więcej pieniędzy za ten dzień. Tak, tylko, no co ja mam ucinać? Myślałem, że rączki utnę, ale dobra.
Może? Kończyny, no.
O, i do ognia.
O jest.
Wszystko ładujemy do ognia. O, family friendly content, kamerzysta.
Wiesz, że te dzieci oglądają, Marek.
Mamy świeżaki.
Bo jak wrzucisz świeżaki, to to dzieci będą oglądać, nie? O jest, jedna słówka.
No to niech uczą się, co robić z, z zabawkami.
Wszystkie kończyny jej obciąłeś. Jeszcze ogonek, jejku.
Kurde, i kamerzysta, jak ja mam to zrobić? No co ja mam tutaj ucinać? Ty mądry jesteś? Weź się zastanów nad sobą, co ja mam tutaj ucinać mu?
Oczy może.
No jak mam? Nie wbiję tego.
Jak nie wbijesz?
Jakieś gówno. Kurde! Ale to jest syf. Dobra, pal się, frajerze. Za to, że nie chciałeś się obciąć. Czekaj, potraktujemy go pod, pod pałką. Kamerzysta, zostaw. Zostaw go.
A! Chciałeś mnie spalić?
Miałeś zostawić świeżaka, on ma się palić. Pal się, pal się. Kolejny, dawaj, kolejne rzeczy. Szybko. Dawaj, dawaj. Myślisz, że się przetnie tym?
No powinno.
Mhm, mhm. I tak mam ciąć?
Mhm.
O, słyszysz ten dźwięk? O, tak. O, tak.
Ale cię psychol, Marek.
Zamknij ryj, patrz, patrz, jak wychodzi wszystko. Wszystkie wnętrzności tego świeżaka. Patrzcie, wszyscy Janusze. O, tak. Trzeba go dobrze przeciąć. Każdy Janusz by chciał takiego. Nawet takiego potarganego by wzięli pewnie, nie kamerzysta? O, sam do ognia skoczył. Mądre te świeżaki jednak są. Dlatego jeszcze trochę go... O, ogień. Dawaj, dalej kamerzysta. Ale przy ognisko już było. Po co mi to?
No w sumie.
Daj mi tego świeżaka i szluga mi daj.
A po co ci papieros?
Wypalę mu oczy.
Co?
Daj, daj szluga. Skąd ty masz Marlboro?
No na YouTubie się zarabia trochę ostatnio. Naprawdę? O kurczę.
Patrz, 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 ja patrz, jak ładnie wchodzi. Kurde, kamerzysta. Jak ja nienawidzę szlugów. To słabo wchodzi, nie?
Może dobre te świeżaki są. Wypaliłeś mu oko, Marek.
No. Ty, ja wiem, co zrobię. Patrz, patrz, patrz. Po prostu zamoczę mu oko. Jedno oko. Drugie oko. Zapalniczkę, kamerzysta.
Wypalisz mu oczy?
Same oczy będą się palić, pa.
Ale cię psychol.
O, patrz, patrz, jak fajnie. Same oczy się palą. Dobra, kamerzysta, nie ma co, dawaj kolejną rzecz. O, jak ła... Patrz, jak fajnie oko odchodzi. Idealnie. Szluga od tego sobie możesz odpalić, kamerzysta, jak chcesz.
W sumie.
Dobra, ale tak czy inaczej, to miejsce każdego świeżaka będzie no tutaj. Tutaj zrobimy sobie takie miejsce, na którym będziemy po prostu wszystkie świeżaki palić. Każdy test kończy się paleniem świeżaka. Dawaj dalej, kamerzysta. O to mi chodziło, kamerzysta. Jest sowa, zaraz będzie jeż.
Ale to już jest jeż.
To jest jeż? Jeż, jeżyk. To daj mi sowę.
Dobra.
Masz sowę?
Mam.
Okej, no to cóż, ten musi trafić do ognia niestety. Dobra, zaraz go spalimy. Dawaj tą sowę. Także mamy sowę, zobaczcie jak ładnie wygląda. Zaraz z tej sowy zrobimy sobie jeża. Dobra, jeż już jest gotowy, jak wam się podoba. Tutaj ma wszędzie kolce. Była sowa, teraz jest jeż. No przyznajcie, że to wygląda autentycznie, nie? Co sądzisz, kamerzysta? Ładnie?
No chore, chore to jest.
No jak to? Normalnie, zobacz, jaki słodziutki świeżak.
Nie wiem, bardziej mi jak psychopatę trochę mi przypominasz. Dobra, już, już, już żartowałem.
Zaraz z ciebie zrobię jeża. To co? Dobra, palcie się. Dawaj następnego. I co? Co to ma być? Co, ja mam to w dupę mu sadzić, czy co?
No nie wiem, co chcesz.
No w sumie, czemu nie? Masz świeżaku. Proszę. Byliśmy sobie. Trzeba na wylot chyba przebić to.
Czemu mu dupę rozwalasz?
No bo nie chcę wejść. Kupić świeżak.
W dupę mu nie chce wejść?
No nie chcę, no. No widzisz, co się dzieje. O, jest już. Patrz, zro zrobimy wędrówkę do ognia.
Zabijasz Janusza.
O, chcesz? Chcesz do ognia? Proszę, o. O tak, ale dobre. Family friendly content. Tylko nie będzie family friendly contentu bez rozpałki, bo znowu się przestało palić. Proszę. Masz, napij się. I teraz do ognia wskakujemy. O tak. Czemu gaśniesz, frajerze? Pal się! O, zobaczcie, jak ładnie wygląda. I co teraz? I co teraz, kamerzysta? Chcesz w szopie sobie takiego postawić, palącego się? Byś miał przynajmniej tam światło, bo w nocy nie masz.
Nie wiem, mam pochodnie, Marek.
Masz? I co? Dawaj jeszcze. Masz coś?
No nie wiem, może coś mam, czekaj.
Czekaj, czekaj, czekaj jeszcze. Już nie mogę go tak zostawić samego. No i dawaj kolejnego, kamerzysta. O tak, ty kamerzysta naprawdę teraz pomyślałeś. To co, idziemy jakieś drzewo znaleźć i go powiesimy sobie?
No tak.
Chcesz? Taki słodziutki świeżaczek. Tak? Podpalimy ci na drzewie? Tak, fajnie będzie. To chodźmy do lasu.
Co robisz, Marek?
No zawiązuję sobie na haku. Teraz powieszę go sobie tutaj na gałęzi. Patrz, kamerzysta. No i wiesz co teraz zrobię, tak?
No domyślam się.
Tylko niech się uśmiechnie do kamery. Ładnie wygląda taki świeżak powieszony na drzewie. Teraz czas na to, co lubię najbardziej. Spalimy go sobie. Akurat fajnie, że w innym miejscu. Spokojnie sobie zapalimy świeżaka na zakończenie odcinka, bo w sumie nie chce mi się już palić ani niszczyć innych świeżaków. Także to by było na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że moje testy świeżaków bardzo wam się spodobały. Jeżeli tak, dajcie znać o tym w komentarzu. Zobaczcie moje poprzednie filmy oraz nie zapomnijcie o subskrypcji. Kurde, przestraszył mnie. Widzimy się już wkrótce w następnym filmie. Do zobaczenia.